Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Rudy, a dzisiaj będziemy otwierali kapsułki w C S-ie. Oczywiście robię to na streamie, więc pozdrawiam wszystkich z czatu. A jak ktoś nie wie, gdzie streamuję, to oczywiście zapraszam was na mojego Twitcha, link oczywiście w opisie. No i moim partnerem kanału jest CaseDrop, więc jak jeszcze nie otwieraliście skrzynki na CaseDropie, wbijać link w opisie. Zapraszam serdecznie. No to co, moi drodzy, lecimy. siedemdziesiąt dwa kapsułki y, tutaj będzie otwierane już. Otworzyłem, musiałem przetestować i udało mi się, który, którego ja Clouda trafiłem? Tego chyba, tego już Clouda trafiłem. Sprzedałem, może coś jeszcze siądzie. Zobaczymy. Dobra, lecimy. Pierwsza próba. siedemdziesiąt dwa, zobaczymy. Może coś siądzie, posprzedaj. No prawie face, prawie face. Dzisiaj, widzowie, robimy pieniądz. Dzisiaj robimy gruby pieniądz. Dzisiaj nie ma żartów. Dzisiaj nie ma żartów. Siema Malikowa, elo. <clears throat> Siema, dobra. Druga próba. Niebieski, niebieski. Nie podoba mi się to. Trzecia próba. Trzecia próba, zobaczymy, czy coś odda, czy nie odda. Uwaga. Uuu, no, ale chyba będzie tanie to, to będzie za jakieś dziesięć złotych kosztowało, tak mi się wydaje. No, pięć złotych, więc no dupy nie urywa, ale no to już lepsze niż niebieski, tak? To już lepsze niż niebieski. Lecimy dalej. Już nie wiem, która, już nie chce mi się tego liczyć i no niestety, nic z tego, nic z tego. Kolejna próba. I ciśniemy, i ciśniemy, i ciśniemy. <laughs> Minus trzysta pięćdziesiąt złotych, no minus trzysta pięćdziesiąt złotych, tak będzie. A mogłem wymienić na inną kosę. Ale spokojnie, inaczej nie będziecie mieli giveawayów, no <laughs> to jest proste. <laughs> Inaczej nie będziecie mieli giveawayów. Dobra, kolejna próba, no daj, no daj, no zarzuć coś, no. Czymś złotym, coś, no na tyle tych kapsuł, no to musi coś siąść, no come on, come on. Come on, come on. No nie, no dobra, no jest face w brokacie. Dobra, może coś będzie kosztować. Dobra, face w brokacie. A też mi się wydaje, że jakoś, o, około pięć złotych chciałem powiedzieć, a kosztuje sześć złotych. No to było blisko. Było blisko, sześć ziko. Dobra, kolejna próba. Jak nie siądzie, to zacznę grać w FIFA profesjonalnie. <clears throat> Już się lepiej opłaca zwykłe skrzynki otwierać. E. Ja otwierałem, ale przerwałem już serię na TikToku, więc tak by to było. No kurde, zwykła face, zwykła face. Nie podoba mi się to. Dobra, kolejna próba. Już, zobaczymy. <clears throat> Nie no, ale jak nic nie siądzie, to będzie załamka totalna, nie? To będzie totalna załamka. No, Navi była blisko, no dobra, znowu face. No, te face coś za często wypada. Wypada, chociaż jakby te w brokacie było, to jeszcze okej, nie? O, czerwona przeleciała. Nie wiem, ja mam pecha, ja mam pecha. O, Navi, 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 tutaj w brokacie. Dobra, ile to Navi w brokacie? Ja sprawdzałem wcześniej. Ile to Navi w brokacie? sześć złotych, dobra, sześć złotych, czyli te w brokacie tak sześć dziesięć złotych, okej. <clears throat> Okay. Zobaczymy, co dalej będzie. O, big, big, my dig is big. Te. Okej, kolejny raz. Dobra, łyka trzeba Tigerka tutaj walnąć, granacika. Okej.
No nie, no, no niebieskie. Nie chcą tutaj panu Rudemu zarzucić. Kurde, znowu będę miał dużo tych naklejek. Nie wiem, co ja z nimi zrobię. No, furia przeleciała, ta, ta, o. Ale, ale oni kuszą, ale oni kuszą, żeby więcej tego otworzyć. Tu ci przeleci, tu to. To mi się nie podoba. To mi się nie podoba. Jedna złota musi być. No chociaż jedna złota, jedna. Nie, nie musi co chwilę złoty, ale jedna złota taktyczna musi być. Nie wiem, dobra, zmieńmy może kolejność. Na Izaka może polećmy, przedostatnią weźmiemy. Przedostatnią, dawaj, lecimy. I teraz, patrzcie, navi złota wylatuje i ja robię fikołka, ta. Mm, Furia niebieska, no to słabo, słabo. Furia, o nie, dobra, może ostatnią, ostatnią. Bo to trzeba taktycznie, widzowie, wiecie co trzeba zrobić? Wiecie co trzeba zrobić. To trzeba zrobić tak, trzeba powiedzieć, jak yy, trafię złotą naklejkę, robię fikoła. Proste, tak. Tak musi być. Siema Snery, siema. Jak to opening? Słabo, siema Karol, słabo. No coś tutaj, no i no Cloud, Clouda mi dało tego lepszego wcześniej, ale tego nie nagrywałem, a teraz nagrywam odcinek yy, do tego, do, na YouTube'a. No i nie chcę rzucić, jak coś zaczynam nagrywać, to zawsze mam pecha. Ja bym nie nagrywał, bym sobie siedział na luzie, to pewnie bym trafił coś. Tak by było. Ile poszło kasy na naklejki? No trochę poszło, dobra, sześć złotych wleciało. Trochę poszło, trzysta pięćdziesiąt złotych około. <clears throat> No kurde, no dajcie coś, dajcie. Valve, Gaben. Mój drogi kolego, patrz, no przeleci ta czerwona, da ci zwykłego navi, no. Ja go nie tak mogą. Dobra, trzeba od, do początku iść, trzeba do początku. Znowu będę miał tych naklejek dużo. No liczę na coś dobrego, no come on. No nie, no ale nie chcę tej navi, ja chcę złotą navi, no. Znowu się zaczyna, jak wtedy otwierałem te kapsuły. Co chwilę zwykła navi, a nie dadzą mi złotej, no. Come on, come on. Czy opłaca się przepustkę kupywać? Nie, ja nie kupowałem, no naklejki otwieram, nie chcę mi się bawić w to. <clears throat> Zakończyłem swój przegryw, tylko pięć dych przed ten. E. No ja miałem kosę sobie wymieniać, a jedną już sprzedałem. No nie no, jeszcze czterdzieści dziewięć, tak? Tam piszemy w tym. Nie no, to trzeba jakoś taktycznie, z nosa otworzyć, nie wiem, z dupci. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, z nosa otwieramy. Uwaga, poszło. A! Ale klepło! Uwaga, uwaga, i, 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 i. No dobra, no fioletowa, no chociaż brokat jest, chociaż jest brokat. To nie ma takiej tragedii. Ty no, czterdzieści siedem kapsuł jeszcze do końca, a tu ani żadnej złotej, ani różowej tutaj jakiejś fajnej nie wyleciało, no.
Nie chcą dać. <laughs> Kutasem? Nie, no nie będziemy otwierali kutasem. Nie zmieści mi się w ekran, wiesz? Nie zmieści mi się w ekran, taki duży jest. <clears throat> Dobra. Kolejna próba. Czerwona, ale czerwone to cały czas przelatują, no. Czerw... O, dobra, trochę lepiej. Elegancko. Pyk, kolejny raz. Pyk, ale to chodzi, ale to chodzi. No dawaj, dawaj tutaj, dawaj. Nie, no ej, oni se ze mnie jaja robią. Kiedyś człowiek, mogłem dać tą stówę na tacę, mogłem dać tą stówę na tacę. Co tu stuwa robi? No co, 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 co to robi? Co to robi? Dawaj tutaj, lecimy z tematem, a nie. O, pa, navi złota przeleciała! No sz... Nie, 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 nie. Już mnie nerwy biorą. Już mnie nerwy biorą. <laughs> No i, no to, a mogło być tak pięknie. Mówię wam, no pa, kolejna czerwona. Nie no. Bo oni tak kuszą, specjalnie. Lepiej jest teraz otwierane naklejki z Sztokholmu. Nie wiem, te jakieś ładniejsze są. <laughs> Te jakieś ładniejsze są. P G L. No proszę, daj coś, daj coś, wuja, no. Uuu, to jest Goldsen, czy jak to się nazywa? Nie, Kopenhaga to się nazywa, myślę, że to jest Goldsen, nie wiem czemu. Ty, ale fajnie wygląda, fajnie. Tutaj taki rudy płomień. O, seksownie, seksownie. I Homany, Homany. Też sześć złotych. Powiedz diament plus piętnaście. O, ta, sześć, trzy złote, matko bosko. Przecież ja to będę... Nie no, widzowie, ja to... Zbiednieję przez to. <laughs> Zbiednieję przez to. No nie, no... No zarzuć coś, zarzuć coś. Może przez te okulary, bo musi zobaczyć pana Rudego, tak. Musi zobaczyć pana Rudego. Ewidentnie. <laughs> trzy złote, ale bez prowizji. Nie no, to też nie działa. Zaraz będę spod biurka otwierał, bo to trzeba robić chyba incognito. Incognito jednak, jak w okularach otwieram, to jakoś lepiej to chodzi. No dobra, no dawaj. Następna, następna. Ugh. No i po co to, po co ja to sprzedawałem? No trudno, no, trudno. <clears throat> A, fioletowa już trochę lepiej. <clears throat> Trochę już lepiej, trochę lepiej. Dobra, kolejna próba. No nie, no jak mi nie da żadnej złotej, to by było... O, jest navi. Najdroższa naklejka to Shox Holo za siedem ka. Uuu, uuu. Hmm, to byśmy zarobili. Mogliśmy jednak autografy otworzyć jeszcze. Mogliśmy autografy otworzyć. No, powoli aby się ta maszyna coś odblokowała, bo tu już nie rzuca niebieskimi. Jeszcze trzydzieści pięć do końca. <clears throat> Weź przykład, że masz sześćdziesiąty dziewiąty level na Steam, ale to tylko na Steamie. <laughs> No nie, no, no nie, no nie chcę zarzucić.
Ajajajajaj, widzę, że ta... Ta gra mnie lubi, no ta gra mnie lubi. Nie ma to jak wydawać dużo siana i nic nie dropnąć. To jest najgorsze, no i navi, no i navi. No i navi, no już ja pierdzielę, no. Ja pierdzielę, no dawaj, dawaj, no zarzuć złotą jedną, obojętnie już jaką, żeby chociaż złota była, żebym cieszył japę, że myślę, że to jest drogie, a tak naprawdę to będzie kosztować z dwa złote, no. Proszę, proszę. Ajajajajaj, bo to tylko Full H D, że rozdziałkę na Full H D mam zmienić? Nie, no co ty. Nie będziemy kombinować. Mm. Średnio z czterysta tych złota. Ile ta kapsuła kosztuje? cztery coś. Nie no jeszcze, no nie, już się, już się zbliżamy do końca, tu nie ma czerwonej. Ech, dobra, navi, ja pierdzielę, ty, no to jest chore, to jest chore, naprawdę. No mogłoby coś takiego walnąć, no come on, come on. Daj no coś panu Rudemu, no nie bądź taki. O, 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 o! No, to już trochę lepiej, robi wrażenie, homany, homany, homany. Uuu. dwadzieścia złotych, ja pierdzielę. <laughs> dwadzieścia złotych, nie no, to będzie naj-, najdroższa, najdroższa chyba naklejka, jaką trafię dzisiaj. A czy nie trafiłem wcześniej? No patrz, czerwona navi przele... Ale oni są... Czerwona navi jak przelatuje, to jakby wam kosa przeleciała totalnie. <clears throat> Nie no, drugiej kosy nie będę sprzedawał, muszę czymś mieć machać, nie? Ale coś jakby trochę się odblokowała, nie? Tu, to, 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 no. Lubi, lubi. Kolejna koska na sel, nie? Nie będę sprzedawał. Nie, no, no. Ile jeszcze jest to? dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery to się gra w kosza. Może to będzie szczęśliwe. Uwaga, uwaga. No furię mogłoby dać, no. Czemu? Czemu nie? Czemu nie? Dobra, lecimy dalej. <clears throat> To otwórz parę autografów. Otworzę, jak sprzedam te, bo widzę, że tutaj nie chcesz się... Co ty kosę sprzedałeś, no? A ja. Pod content to robi. Bie, no patrz! I tam była czerwona Ninja in Pyjamas, a musi mi dać niebieską. No co za... Nie wiem. To jest jakbyś się, nie wiem, <clears throat> do laski poszli, ten... Ty ją chcesz, kurwa, w dupę ruchać, ona ci noloda zrobi.
<clears throat> Ja pierdzielę. Czy też mają ustawione procent na drop? Chyba ta. Wcale debil, no i co? Dwie skrzynki skip, mówisz? Dobra, to skipniemy dwie skrzynki, bo za długo ten materiał trwa. Nie wiem, co trafiłem, zaraz zobaczymy. Też nie wiem. Aha, niebieskie. Patrzcie, nip, furia, nip, furia. No nie, no z... Oni se jaja robią. Oni se jaja robią, totalnie. Dobra, ostatnie osiemnaście otworzymy. Ostatnie osiemnaście otworzymy na luzie. Może, no, coś, coś tutaj. Ajajajajajajaj, widzowie. Czemu otwieram ten ekran z Monsterem i Simplem? No bo chcę drużynki otworzyć. Wszystko skip? Nie, no co ty. Jeszcze autografy otworzymy, ale te autografy to dużo nie otworzy, może z pięć. <clears throat> Resztę by sprzedał. No te droższe posprzedaję i otworzymy, nie? Autografy. Te droższe. <clears throat> No, Rudemu nigdy nie oddam. Mi to zawsze, kurwa, chuj do dupy. Piach na mordę. Wszystko, kurwa. Ja to zawsze miałem przejebane w życiu. Raz w życiu, nie, dwa razy mi wyleciała kosa i rękawice, kurwa, a teraz to... Ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem. Wtedy jakieś miałem układy z Gabenem, a teraz? Nie wiem, co oni. <clears throat> Żeton kupiłeś? Nie, nie kupowałem żeton, nie chce mi się. Dobra, Klaudzik, Klaudzik. Boże, jakie brokatowe. To wygląda jakby... Jakby, nie wiem. Jakby jakaś laska sobie nakleiła na mordzie tą naklejkę. Przynajmniej coś... O, to może być drogie! Robi wraż... Ale dojebana naklejka! Proszę, żeby chociaż tak z pięćdziesiąt złotych, no. Z pięćdziesiąt złotych, no nie. dwadzieścia sześć złotych, no z pięćdziesiąt złotych myślę. Ja nie robię kasy. Ja robię na kasę. Miało być pięćdziesiąt złotych chociaż. No i tak to jest. Trafisz coś innego niż niebieski, już masz takie. O, o, może tutaj coś oddam. Dobra, no końcówka, już jesteśmy przy końcówce. Jest delay? Nie, nie, nie ma delay. Dzisiaj M M będziemy grali, wiesz? Tak na, bo wiesz, po majówce to ręka nie chodzi, no nie będę szedł na P P L-a, nie? C dziewięć kosztuje dwadzieścia złotych, ale zależy jaka. Nie, no. Uff. Już mnie irytuje to. Już mnie... O, to powoli irytuje. A, furia. Ta to będzie sześć złotych kosztować pięć. No to jeszcze ostatnie dziewięć. Ostatnie dziewięć. Zobaczymy. To co mi wyleciało? No, to super. To super. Zaraz to posprzedajemy. Jeszcze może autografy. Może ze stówka wpadła. Może jakaś stówka jest w tym wszystkim. No ale wydać kurwa trzysta ile? trzysta trzydzieści baziko na to. Aha. Nie trafić żadnej złotej to nie wiem, nie wiem. To jest tragedia. To jest tragedia. Totalna. To jest tragedia. <clears throat> Tak, koso owaliłem.
No i nic, no i nic, no i nic, szkoda, dobra, jeszcze trzy ostatnie, nie, pięć czy trzy? A, bo mi się zbugowało, kurde, mi się zbugowało. Dobra, ostatnie trzy jednak. Ostatnie trzy, uwaga, proszę, dej no złotą. No pa, face przeleciał, mówię dej złotą, to przelatuje. Oj Boże, no szkoda kasy na to, szkoda kasy, no naciągają graczy. A głupi gracz otwiera to z myślą, że no może złota poleci. A jak zawsze jest, yy, kicha. Kicha jest, kicha, jak zawsze. O, patrz, no i czerwona przeleci ci złoto, no idź, dejta spokój, no, dejta spokój. To co, idziemy jeszcze po te autografy, tak?
Dobra.
To co, teraz lecimy z autografami. Może tutaj odda, no ale tym razem mniej, bo nie oddało za bardzo. No trzeba tutaj Simpela trafić. Zobaczymy, no zobaczymy, to jest dużo autografów, więc... No to, to trochę zajmie, ale czuję, że będą same niebieskie. Dobra, jest jedna niebieska. Nie no, tutaj, żeby trafić chyba złoty, to trzeba mieć naprawdę niesamowite szczęście. Pierwsze pięć skip. Nie no, nie będę skipował, chociaż sobie na animację popatrzę, jak tyle pieniędzy wydałem. Chociaż sobie na animację popatrzę, no co ty. Sia. Cyce Michela, siemano. Grimbo jakiś, Grimbo. Nie no kurwa, skam totalny. No to złotymi rzucę co chwilę. Oj, oj, oj. No nie, no same niebieskie, ty, no nie, nie da się chyba trafić nawet fioletowej z tego. Coś mi się wydaje. Ty, no same niebieskie lecą, co jest? A jak przeleci, to no przeleci jakiś fioletowy czy tam, o, różowy. No to są jaja, ty. No! No Karigana mogło dać, no. Ale mnie robią na kasę, totalnie. Nie opłacało się tego otwierać. Nie opłacało się tego otwierać, totalnie. O, jakiś siusz. Siusz. Znaczy, czy coś jest jakaś różnica pomiędzy niebieską a ten, ale chyba nie. O Jezu, jakie to tamte trzydzieści groszy. Mogłem jednak dokupić jeszcze tamte kapsuły, ty. Kurwa! Ale że tak było blisko złotej? No nie. No nie. Nie, ja popadnę w depresję. Ja pierdolę. Oni mnie robią na kasę. No nie wierzę w to. Nie, no. No, nie, no nie, nie, no, twist, twist. No nie, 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 to są jaja.
Ale chamy. Jabi, Jabi, Jablani. Ja... <laughs> Nie, no ty, to są jaja. No i tak była chuja warta. Ile była warta? No ale chociażby te dwadzieścia ziko czy tam ileś by lepsze było niż jakieś pięć złotych, nie? Znaczy pięć złotych, kurwa, co ja mówię, złotówka. Boże, jakie niektórzy mają dziwne podpisy na tych naklejkach, nie? Totalnie. Ja miałem normalnie Rudinho. Jesteś rudy i oczekujesz dobrego dropu, no. Panem, panem, dwie złote przeleciały! Ale oni mnie ruchają, nie, ja to muszę do Gabena zadzwonić. Powiedz, co, co, co ty odpierdalasz? Co ty odpierdalasz? Czemu tutaj nie rzucisz mi złotego? Czemu? Co ty, co ty, co ty, co ty? Co ty? Ja pierdolę, ale jaja. No ruchają mnie na kasę, no. Ja tego streama odpaliłem po to, żeby ino pieniądze stracić, tak? Super. Znaczy pieniądze, kasę ino straciłem, no ale no... <clears throat> Dodek chciało. No mnie trochę podkusiło, bo nawet dobre wylatywały na początku, po dwadzieścia złotych i tak dalej, trochę się zwracało. No i jak kupiłem więcej, navi przeleciał, nie wiem kto to był. No jak kupiłem więcej, no to już jest to co zawsze, <laughs> czyli gówno. Ile już otworzyłeś? Uff, nie wiem ile już otworzyłem. Ponad osiemdziesiąt tamtych i tych z dwadzieścia dwa. No to ponad sto. <laughs> Ajaj. Masakra. A teraz taki simple, kurde, siada, jest gitara. No nie, no s... Eee. Dobra, no ostatnie dwie, no zobaczymy. Come on, come on, come on, lecimy, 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 lecimy. Niebiesko. Dobra, no co widzowie? Ostatnie jedziemy grać M M A, co? Idziemy grać M M A, zagrałem z dzisiaj M M Y, na luzie jakieś dwa meczyki kulturalnie. I psz, poszło, poszli! Poszli, to chodzi, uwaga, co będzie na koniec? Mm, jak zawsze, gówno. Więc moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, bo mi jest smutno. Zostawcie chociaż łapkę w górę i tyle. No więc ja lecę. Nara.